O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Eee, eee. P, P, P. Boże, hype train. Eee. Eee.
Mm. Um. I am cured. God. Yeah. Wracaj, wracaj do tego, wracaj do tego.
Okej, to wezmę po prostu motor. Cześć! Oczywiście, że niebieski. Nice.
Dobra, dawaj Quill.
Dajesz.
Jedziesz, jedziesz! To się kameruje!
Ej, no Ten, sły słychać wiedźmę.
Jesteś hardcorem.
To się kameruje!
Jestem hardcorem.
To się kameruje.
Urwie synu, urwiesz mi od internetu kabel.
To się kameruje!
Fajne wiaderko.
Yy, nie mam jak się przygotować. Kurczę. Yy, szybko. Yy, trzeba rodzić dzieci. Trzeba szybko robić dzieci.
No. Eee, ja pewnie będę w czwartek coś rodzi, ro, rodzić, tak.
E, o,
Ja pierdzielę. Robić, robić. Nie będę nic rodzić. Ratunku.
Ale w czwartek...
Mm.
Trochę podejrzane. To jest samot samotna mamuśka w naszej okolicy, która do nas pisze teraz.
Dobra, wrzucam dosłownie randomowo i, i zobaczymy po ilu, po jakim czasie to, to, to ten mi się uda to zrobić.
Eee, no witam.
Aj! Swing! Z! Z! Alfa! Biegnę do ciebie! Alfa! Alfa, lecę do ciebie! Trzymaj się! Nie sprzedawaj się im! Sprzedaj się mnie!
Z moich snów uciekasz nad ranem. Cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe.
Owe oczy, mokre oczy.
Don't tell me you're too blind to see. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run and round and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Dobra, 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 dobra. Teraz możesz mnie zabić, gnoju, chodź tu!
Może mówiłem o tym samym, ale...
O Boże, jak lepę mu sprzedał!
Dawaj klucz! Dawaj klucz, a nie grzyby to bierzesz tym!
Oddaj mi go!
Ej, ale go klepnął.
Oddaj mi go!
Ja się tego.
Nice suit. <laughs> Nice suit. Rozumiesz, że nice suit, ro- rozumiesz, że, że suit, że <laughs> że <laughs> no bo wiecie, <laughs> no bo wiecie. <laughs> A.
Witaj na moim streamie. Pokażę ci kota, a potem starą.
Oh, Wingardium Leviosa. Stop it. Stop it. Oh, Wingardium Leviosa. Stop.
No zabierzcie, zabierzcie go.
Ronald Weasley.
Yo, you looking slick, my brother. How are you today? Yeah, hi, I'm Animon. Yeah, I'm I'm not. I'm fine. I'm really fine. This stream is this stream was amazing. This stream is amazing. Like holy shit. And I'm looking fresh as fuck, boy. I'm fresh, looking fresh. I'm looking like a snack.
To nie ma tak, że jest dobrze albo że niedobrze. Jeżeli miałbyś powiedzieć to, co ci najbardziej, powiedziałbyś, że ludzi, ludzi, którzy podali ci pomocną dłoń, gdy go potrzebowałeś, gdy byłeś sam. I to właśnie te przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet w sposób uniwersalny, to znajduje się zrozumienie, by tak rzec, które pomaga nam się odnaleźć. A miałem szczęście i je znalazłem. I dziękuję życiu. Życie to śpiew, życie to taniec. Każdy się pyta, skąd, skąd czerpię tę radość. Ja odpowiadam, że to proste. To moment życia, bo właśnie dzisiaj na przykład jadę samochodzikiem w Robloxie, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, będę sadził, znaczy marchewkę. Tak jest. Eee, na czym skończyliśmy?
Zgadzam się.